Siemaneczko moi drodzy, ja jestem StiviYT, a dziś witam Was w odcinku, w którym pogadamy sobie o nieco przykrej sytuacji, która jest u nas właśnie w branży gamingu, czyli wycofania dysków Blu-ray. Także zapraszam do oglądania. Sony już oficjalnie ogłosiło, że od lutego 2025 roku zaprzestaje produkcji nośników Blu-ray. Oczywiście nie tylko Blu-ray, bo to są jeszcze inne rodzaje nośników. W naszym przypadku skupimy się tylko i wyłącznie na Blu-rayu. Nie dostaliśmy jeszcze oficjalnego ustosunkowania, jeżeli chodzi o produkcję gier na konsolę PlayStation 4 i PlayStation 5. Więc na razie wszystko zostaje po staremu. Nie możemy oczywiście wykluczyć, że w przyszłości prędzej czy później era digitalizacji nas czeka. Patrząc na to, co było z PS5 Pro, która zadebiutowała na koniec 2024 roku, było to bardzo zauważalne przez to, że oddzielali nośnik od konsoli i sprzedawali go osobno. W internecie, na różnych forach nie brakuje, lekko mówiąc, wkurzonych ludzi na tą całą sytuację. Wielu ludzi oburza się, bo to jest jakby zabranie im chęci gry w taki sposób, jaki oni chcą w tą grę grać. Cyfrowe nośniki, czyli płytki, dawały jakąkolwiek, wiecie, no, jakąkolwiek namiastkę własności gry. Zanim jednak nastąpią mroczne czasy cyfryzacji, na pewno minie jeszcze trochę czasu. Wciąż masa osób wybiera pudełkowe wersje na konsolę PlayStation 5 i PlayStation 4. Nie jest to co prawda tak, jak to było w dawnych latach, bo niestety, ale ta cyfra poszła znacznie do przodu, co jest po prostu wygodniejsze dla ludzi. Nie trzeba tej płytki wyjmować z napędu, szukać jej tak jak ja tu mam na półce. Płyta jest w napędzie, kręci się, a tam no, ludzie po prostu klikają sobie, grają sobie nawet w streamingu, nawet jej nie zainstalują po prostu. Tylko po prostu grają i dla nich to jest wygodne i im to jest obojętne. A Sony przynajmniej do zapowiedzi nowej generacji konsol, bo według mnie ta cała cyfryzacja nastąpi szybciej, niż my się spodziewamy, że mi się wydaje osobiście, że ostatnią konsolą, która ma ten nośnik, niestety dokupiony, ale ma, jest właśnie PlayStation 5 Pro. Czy PS6 wyjdzie z napędem? Na to pytanie nikt jeszcze nie zna odpowiedzi. Możemy się jedynie domyślać, jaka będzie przyszłość nowej generacji konsol. Patrząc na to, że PlayStation 5 Pro zadebiutowało teraz, pod koniec 2024 roku, a przyszła generacja konsol jest około planowana, tak jak to Sony robi co 7 lat, planowana będzie na około 2027 rok, także jeszcze trochę czasu mamy, a już kończą produkcję od lutego z dyskami Blu-ray, więc jedyne, co by ich uratowało, co my możemy czekać na jakiś cud, to jest to, że Sony wypuści własny jakiś taki nośnik, podobnie jak ma właśnie Nintendo. Nintendo w ogóle w tej całej sytuacji, tych wszystkich dramach, Bardzo mocno idzie do góry i można na tym zyskać, przez co premiera Switcha 2 nabierze też dużego rozgłosu, bo ludzie po prostu kochają Switcha za to, czym on jest. Bo wiecie, Nintendo ma swój własny nośnik, takie małe kartridże, takie małe, a tak cieszą. Naprawdę, więc Nintendo na tym będzie trzepać kasę i to ogromną. Przez to, że praktycznie Xbox digitalizuje się już totalnie, PlayStation 5 powoli też, Nintendo tylko zostaje z wydaniami fizycznymi. Ach, no nie wiadomo, co to będzie. Dla kolekcjonerów, zarówno jak i osób, które wolą sobie pograć w grę fizycznie, mieć ją po prostu na półce. Niedużo, ale mieć te kilka gierek. O, niestety, ale pewna era się w naszym życiu powoli kończy. I nastały te mroczne czasy digitalizacji, za którymi ja osobiście nie jestem. I uwielbiam, tak jak widzicie, mieć masę gier na półce, postawić je sobie, poglądać, zajrzeć do nich, przetrzeć. Codzienna rutyna, na przykład czyszczenie pudełek, bo to też jest bardzo ważne w kolekcjonerstwie. Mało osób o tym mówi, ale to też jest bardzo istotny element. Powstała taka mini wojna w komentarzach pod tymi postami na różnych grupach o tym właśnie, że nie będzie już najprawdopodobniej wydań fizycznych gier. Kurde, głupia gówno burza się zrobiła. Jedni wyzywają drugich, przeważnie to jest tą drugą stroną, że ci z cyfry wyzywają tych, co zbierają pudełka, że kto jeszcze zbiera pudełka, czy żyjemy w jaskiniach i takie tam, i takie tam. Ale prawda jest taka, że ani my nie zrozumiemy ludzi, którzy uwielbiają cyfrę, ani ludzie nie zrozumieją nas, kolekcjonerów. A niestety, no, w tym przypadku akurat nam jest coś zabierane, nie? Nam te pudełka zabierane, więc chcielibyśmy mieć te pudełka. Chcielibyśmy mieć to cały czas. No ja sobie nie wyobrażam mieć konsoli PS6, a nie mieć do nich gier fizycznych i kupować wszystko cyfrowo. No nie wyobrażam sobie to. To mnie strasznie zniechęca do kupienia PS6 i nie wiem, czy to w ogóle zrobię. Ach, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Nie wiemy, moi drodzy, ale ja już się z Wami żegnam. Bądźmy dobrej myśli. Serio, no tylko spokój nas uratuje w tym przypadku. Ja już się będę z Wami żegnał. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.